Cześć, tu ThrashingMad. Witam i zapraszam na kolejny odcinek Mega Kampanii. Ostatnio nasz władca Krystyn przywrócił w Polsce prawo dziedziczenia prymogenitury. Odbył także niebezpieczną pielgrzymkę do Ziemi Świętej. I po jego powrocie zdecydował się wypowiedzieć świętą wojnę przeciwko pogańskim Litwinom. Jednak z powodu opłakanego w skutkach szturmu na gród w Drohiczynie, jego armia poniosła olbrzymie straty i inwazja zakończyła się klęską. Polska utraciła także Śląsk, gdzie tamtejszy książę Bruno z rodu Karolingów zdobył niemiecki tron. Nasz władca musiał także odeprzeć pomorską inwazję. Tym razem jednak miał nieco więcej szczęścia i konflikt zakończył się jego zwycięstwem. Okej, wracamy do rozgrywki. No i nasza zwycięska armia powraca z Pomorza do kraju. Cały czas jesteśmy jednak bardzo mocno osłabieni, nasze terytorium jest niewielkie, a sukcesja niepewna, ponieważ naszym jedynym następcą jest małoletni wnuk Krystyna. Dlatego też nasz władca no, będzie musiał być raczej ostrożny w nadchodzących latach, ponieważ jesteśmy narażeni nie tylko na inwazje zewnętrzne, ale także na potencjalne bunty wasali. Nasz biskup Stoigniew donosi nam o tym, że na naszym dworze znajduje się innowierca i żąda on, abyśmy go z tego dworu wygnali. No i faktycznie, mamy tutaj niejakiego Cadoka, który jest Żydem. Dlatego też nasz pobożny i fanatyczny władca zgodzi się ze swoim biskupem. Wydaje mi się jednak, że na tym nie koniec. Jak pamiętacie, Krystyn był ostatnio zmuszony wziąć jeszcze jedną pożyczkę od żydowskich lichwiarzy. No i cóż, wydaje mi się, że nie ma on zbytniej ochoty, aby tą pożyczkę spłacać. No, zwłaszcza, że mamy tutaj do czynienia ze sporymi odsetkami. Tak więc Krystyn decyduje się tutaj na dość radykalny krok, a więc wygnanie wszystkich Żydów z Królestwa Polski. Ucierpi na tym nasza reputacja. Nie będziemy mogli także brać kolejnych pożyczek, przynajmniej od żydowskich kupców, jednak nie będziemy musieli spłacać tej, którą już wzięliśmy.
Król Krystyn niegotowy zdecydował się wygnać wszystkich Żydów ze swojego państwa. Gdy jego drużynnicy zebrali już ich wszystkich, Żydzi zmuszeni byli, aby opuścić Polskę, udając się w kolejny wielki eksodus w poszukiwaniu ziem, które są nieco bardziej wobec nich przyjazne. Król pozwolił im pozostawić większość swego majątku, jednak skonfiskował on większość ich złota. No i świetnie. Niech złoto to zasili koronę. No cóż, tak więc był to dość radykalny krok, jednak dzięki temu mamy w tej chwili mnóstwo złota, ponieważ mamy tutaj pożyczkę, której nie musimy spłacać, kolejne dwieście sztuk skonfiskowane od Żydów. Otrzymaliśmy także jakiś czas temu trybut od pokonanego króla pomorskiego. Jednak biorąc pod uwagę nasze osłabienie i niepewną sytuację, Krystyn będzie raczej ostrożny, rozporządzając tym nowym bogactwem. Okej, świetnie, nasz bawarski sojusznik zdołał poradzić sobie w wojnie domowej i pokonał swego zbuntowanego wasala. Krystyn jest impulsywny i nie potrafi odróżnić dobra od zła. E, no cóż, król Krystyn także jest człowiekiem arbitrarnym i także postępuje często impulsywnie, według własnego widzimisię, tak więc poklepie swego następcę po głowie. Młody Krystyn zdaje się sięgać gwiazd. Jest niezwykle ambitnym małym chłopcem. No i świetnie. Król Krystyn także jest człowiekiem ambitnym, który praktycznie zaczynając od niczego zdobył królewski tron. Dlatego też będzie on niezwykle zadowolony z tego faktu, że jego następca także będzie ambitny. Mamy dość sporą zmianę na Pomorzu, ponieważ zmarł król Masław drugi Mądry, przekazując władzę swej córce Annie. I mamy tutaj bardzo dobre wieści, ponieważ Anna nie odziedziczyła roszczeń do polskiej korony swego ojca. No tak więc świetnie, przynajmniej z tego kierunku zagrożenie będzie już dużo, dużo mniejsze. Jednak posiada ona roszczenia do Księstwa Śląskiego. Tak więc gdybyśmy nawet je odzyskali od Niemców, moglibyśmy wpaść w konflikt z Pomorzanami. Okej, mamy tutaj wezwanie do wojny od naszego sojusznika, a więc króla Wiktora Okrutnego z Bawarii. Ten najwyraźniej walczy tutaj o swe ziemie de jure, które kontrolowane są przez władcę Lotaryngii. No i cóż, najwyraźniej Lotaryngia jest w tej chwili w dość trudnym położeniu, ponieważ zmaga się z kilkoma wojnami. Dlatego też, ponieważ nie jest to wielkie ryzyko, zdecydujemy się pomóc naszemu sojusznikowi. Miejmy nadzieję, że dzięki temu stanie się on silniejszy i wdzięczny wobec nas na tyle, aby nas wesprzeć, jeżeli będziemy go potrzebowali.
No jednak cóż, nie chcę tutaj psuć opinii z naszymi wasalami, ani też za bardzo osłabiać naszych sił. Dlatego też na wojnę tą wyślemy tylko drużynę królewską i wojska feudalne z naszej własnej domeny. Okej, tak więc nasza armia kieruje się przez Morawy do Bawarii. Praktycznie nie ma tutaj wrogich armii, dlatego też rozpoczniemy oblężenie jednego z zamków. A niech to niestety w Gnieźnie wylądowali wikingowie. Jednak cały czas trwa oblężenie i póki co nie będziemy ściągali naszej armii z Bawarii. Okej, zdobyliśmy zamek Wittelsbach. No i to już nieco przybliża naszego sojusznika do zwycięstwa. Jednak bardzo niepokoją mnie ci wikingowie, którzy już niemal zdobyli Gniezno. Nie chcemy doprowadzić do złupienia naszego grodu, dlatego też wysyłamy tam królewską armię. I świetnie, wojna naszego sojusznika zakończyła się jego zwycięstwem i odzyskaniem Salzburga. Mamy także bardzo ciekawą sytuację w Czechach, ponieważ właśnie minął rozejm pomiędzy Krystynem a Prędotą, tak więc moglibyśmy już bez konsekwencji raz jeszcze go zaatakować. Mamy tutaj także kolejne plusy w postaci tego, że Prędota uwikłany jest w jedną wojnę. Mamy także początek buntu na jego własnych ziemiach, którego celem byłoby obniżenie autorytetu korony. Tak więc nadarza się tutaj świetna okazja, by spróbować odzyskać Poznań. Jednak najpierw spróbujemy uporać się z tymi wikingami. Okej, wikingowie uciekli na widok naszych armii. No tak więc cóż, wypowiadamy wojnę Prędocie. I będzie to wojna o nasze ziemię de jure w Wielkopolsce. A konkretnie jeden gród, a więc Poznań. Tak więc wezwijmy naszego sojusznika, króla Wiktora Okrutnego z Bawarii. Miejmy nadzieję, że doceni on fakt, że pomogliśmy mu w jego ostatniej wojnie. Wzywamy także wszystkie nasze armie i kierujemy je bezpośrednio do Poznania. Ponieważ jako cel tej kampanii dobrze by było, abyśmy zdobyli go jak najszybciej. I świetnie, Bawaria dołączy do wojny po naszej stronie. Tak więc samotny Prędota nie będzie miał chyba najmniejszych szans. A niech to, niestety wezwał on na pomoc swą krewniaczkę, a więc królową Annę z Pomorza. No tak więc to już nieco wyrównuje siły, ponieważ zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie mamy dwa królestwa. No i cóż, jest to chyba świetny moment, aby wykorzystać spore rezerwy złota. Wynajmiemy więc potężną kompanię gwiazdy.
Okej, świetnie. Oblegamy więc Poznań. Mamy także najemników na ziemi płockiej, no i ci powoli się organizują i zyskują morale, jednocześnie oblegając tamtejszy pomorski gród. Widzimy także bunt na Śląsku, gdzie lokalny możnowładca próbuje wyzwolić się spod panowania niemieckiego. No jednak niestety ten władca jest do nas w tej chwili negatywnie nastawiony. Najwyraźniej dołączył on do tej wojny po stronie Prędoty. Prędota wezwał także na pomoc księcia Wenecji. No jednak na tym etapie mamy w tej wojnie wyraźną przewagę, a tą zawdzięczamy na tym etapie zwycięskim bitwom. No i najwyraźniej bitwa pod Akwileą z udziałem Bawarczyków miała tutaj największy wkład. No tak więc nasi sojusznicy są jak najbardziej użyteczni. A niech to, niestety do Poznania zbliża się tutaj olbrzymia armia wroga, która składa się z armii pomorskiej, czeskiej i armii Górnego Śląska. No cóż, tak więc nie mamy tutaj szans, dlatego też odwołuję oblężenie grodu w Płocku, aby jak najszybciej ściągnąć tutaj kompanię Gwiazdy. Okej, dochodzi do bitwy. I nie, nie mamy tutaj najmniejszych szans. Najemnicy nie zdołają tutaj dotrzeć na czas, dlatego też nakazuję naszej armii odwrót. Tak więc ponieśliśmy tutaj niestety pewne straty. Przerwane zostało także oblężenie Poznania. No ale cóż, cały czas mamy ponad jedenaście tysięcy wojów. Musimy tylko zaatakować przeciwników w taki sposób, aby nie byli oni połączeni w jedną wielką armię. No i świetnie, wrogie siły uległy tutaj rozdzieleniu. No bo cóż, władca Górnego Śląska zajęty jest oczywiście walką z Niemcami, od których chce się wyzwolić. Tak więc pozostałe siły pomorsko-czeskie są już dużo mniejsze i łatwiejsze do pokonania. A niech to niestety Bawarczycy zostali tutaj dość mocno pokonani przez Ślężan. Niestety utraciliśmy nasz gród w Pyrzycach na ziemi szczecińskiej. No jednak chcemy jak najszybciej zdobyć Poznań, ponieważ jest to celem naszego ataku. I świetnie, Poznań zdobyty. Tak więc kierujemy się na ziemię szczecińską i po szybkim szturmie odzyskujemy utracony gród. No cóż, tak więc na tym etapie największym problemem jest wroga armia. Musimy więc spróbować ją wytropić i zniszczyć.
I świetnie, mamy tutaj bitwę na Łużycach. Nasza przewaga liczebna jest olbrzymia, tak więc miejmy nadzieję, że pokonamy wroga. I świetnie, całkowicie zgnietliśmy przeciwników. Ścigamy ich do Lubusza, pokonujemy ich raz jeszcze i na Dolnym Śląsku całkowicie ich niszczymy. No świetnie, tak więc losy tej wojny zaczynają się odmieniać. No jednak na tym etapie jest to wciąż zbyt mało, aby zmusić Prędotę do pokoju. Tak więc pokonujemy tutaj niewielkie armie czeskie i na tym etapie wydaje mi się, że skierujemy się do Pragi, aby jak najszybciej zdobyć stolicę naszego wroga. No to powinno być bardzo silnym argumentem, aby zmusić Prędotę do zwrócenia nam Poznania. Z tym, że właśnie niestety wyczerpuje nam się złoto i już wkrótce nie będziemy mogli korzystać z usług najemników. No cóż, tak więc, aby wykorzystać ich wsparcie do samego końca, decyduję się tutaj na ryzykowny szturm na Pragę. Moje ciało nie dołężnieje, jednak mój umysł jest zdrowy jak zawsze. Mm, no chyba nie do końca, drogi Krystynie. No niestety, nasz sześćdziesięciojednoletni król zaczyna odczuwać pierwsze symptomy starości. A to niestety negatywnie odbija się na jego wszystkich umiejętnościach. Tym razem szturm był jak najbardziej udany, ponieważ nasze straty nie były wysokie. Jest to zaledwie tysiąc wojów. Jest to jednak wciąż zbyt mało, aby zmusić Prędotę do pokoju. Okej, musimy także niestety pozbyć się już najemników, ponieważ nasze rezerwy złota są na wyczerpaniu. Tak więc nasza armia tutaj uszczupliła się o ponad połowę i dlatego niezwykle ważne będzie, abyśmy niszczyli pojawiające się wrogie siły na bieżąco, aby nie połączyły się w jedną dużą armię. Tak więc świetnie, mamy tutaj serię zwycięskich potyczek. Okej, świetne wieści, ponieważ mamy tutaj wojnę domową na Pomorzu. No i faktycznie młoda królowa na tronie nie ma chyba zbyt silnego autorytetu władzy. Wnuk naszego króla nie dojada, ponieważ obawia się, że stanie się gruby. No cóż, nasz władca nie jest człowiekiem ani umiarkowanym, ani żarłocznym. Jest on jednak człowiekiem pobożnym, dlatego też wybierzemy tutaj opcję numer trzy.
No i cóż, mamy tutaj kolejne zwycięskie potyczki, jednak Prędota wezwał do tej wojny po swojej stronie księcia Flandrii. No proszę, najwyraźniej nasz król nabiera na stare lata pokory, ponieważ stwierdził on, że trudno czuć się dumnym, gdy nie ma ku temu powodu. Okej, mamy tutaj kolejne zwycięskie potyczki nad Czechami. Prędota wezwał na pomoc księcia Akwitanii. No tak więc cóż, trzeba mu to przyznać, że naprawdę znajduje bardzo wielu sojuszników. Jesteśmy już jednak dosłownie o włos od zwycięstwa, musimy więc do niego jak najszybciej doprowadzić. Okej, możemy wydać naszą córkę Salomę za księcia kolonii Antoine'a. Ten jest przedstawicielem rodu Karolingów, dzięki czemu zyskamy prestiżu. Jest on jednak także następcą na lotaryński tron. Tak więc byłby on świetnym sojusznikiem. No i dotrzymujemy tutaj obiecanego wcześniej narzeczeństwa, wysyłając naszą córkę na zachód. Okej, Czesi raz jeszcze pobici, a Bawarczycy zdołali zdobyć Szczecin. No tak więc wojna ta powinna już wkrótce dobiec końca. No i cóż, nasz wnuk i następca, a więc młody Krystyn, już za kilka miesięcy osiągnie pełnoletność. Tak więc jest to już chyba dobry moment, aby zaaranżować mu małżeństwo. No i cóż, nie ma tutaj wielu ciekawych kandydatek, dlatego też decyduję się tutaj na córkę władcy państwa wielkomorawskiego, księżniczkę Bolesławę. Dzięki temu nasz wnuk zyska prestiż, ponieważ jest to przedstawicielka rodu Karolingów. Jest ona także w podobnym do niego wieku. A niech to, niestety w tym trudnym okresie nasz mistrz szpiegów wykrył dość niebezpieczny spisek, ponieważ młody książę małopolski Prędota najwyraźniej fabrykuje roszczenia do tronu. No niestety jest to dla nas fatalny moment. Nie będziemy więc ryzykowali uwięzienia tego księcia, ponieważ jest to dość ryzykowne i gdyby nam się nie udało, mielibyśmy także bunt do stłumienia. Tak więc wydaje mi się, że mniejszym ryzykiem będzie poczekanie tutaj z zajęciem się tym potencjalnym zagrożeniem do zakończenia wojny. I świetnie, nasz następca i wnuk osiągnął pełnoletność. No cóż, zobaczmy, na kogo wyrósł. Jest on także uczonym teologiem, człowiekiem dumnym, gniewnym, arbitrarnym, ambitnym, umiarkowanym i niestety z jakiegoś powodu chorym. No miejmy nadzieję, że nie jest to nic groźnego i wkrótce odzyska zdrowie. No i ma on tutaj także narzeczoną, a więc młodą księżniczkę Wielkich Moraw.
No i cóż, niestety nasz starzejący się władca nie potrafi już efektywnie zarządzać pięcioma prowincjami. Tak więc, aby rozwiązać ten problem i jednocześnie przygotować naszego następcę do przejęcia władzy, przekażemy młodemu Krystynowi władzę nad Gnieznem. Prędota wezwał na pomoc także władcę Wielkich Moraw Jarosława drugiego. No cóż, Prędota jest chyba faktycznie bardzo dobrym dyplomatą. Jednak jest już stanowczo zbyt późno, aby zrobiło to jakąś różnicę. I świetnie, zdobyliśmy kolejny gród na ziemi praskiej, co wystarcza już do zakończenia tej wojny. Świetnie, tak więc Poznań odzyskany. No i cóż, ponieważ kontrolujemy już trzy prowincje, które de jure należą do Wielkopolski, możemy uzurpować tytuł książęcy. Tytuł ten należy obecnie do Odona Piasta, a więc syna króla Prędoty. No jednak ponieważ nie posiada on żadnej faktycznej władzy nad Wielkopolską, uzurpujemy ten tytuł. I ponieważ cały czas mamy tutaj problem naszego starzejącego się króla, który nie potrafi zarządzać wielkim terytorium, przekażemy tytuł księcia Wielkopolski naszemu następcy Krystynowi. Tak więc miejmy nadzieję, że dzięki temu nasz wnuk zdobędzie pierwsze szlify jako feudalny władca. Okej, także to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne już wkrótce.